Cześć, witajcie! To ja, MiechoYT. Wróciłem, długo nie nagrywałem, bardzo was przepraszam, ale dzisiaj to odcinek ze Stumble Guys o nazwie Jak nie grać w Stumble Guys. Więc co? Bez przedłużania zapraszam do oglądania. A więc mamy grę Jungle Roll. Dobra, tutaj w ogóle chłopy skaczą i tak dalej. Ja ogólnie mam legendarnego skina. Dropnąłem na mega farcie, więc mega się cieszę. Jak coś, polecam wam tą grę, jeśli nie znacie. To ogólnie jest taka podróba Fall Guys, ale jest bardzo spoko. Różne są triczki takie, że można tak przeskoczyć z boku. No i tak. Trochę ta gra jest zbagowana, bo na przykład tutaj jak nie chce ci się czekać, to tak przeskakujesz. No i dochodzimy do mety. Więc do zobaczenia w kolejnej rundzie. Dobra, a więc kolejna runda to Rocket Rumble, czyli przejmujemy tutaj flagi. Kto zdobędzie więcej w ciągu 2 minut, po prostu wygrywa. Jak na razie jest na równi 3-3. Dużo osób tam jest. I niestety mnie nie wystrzelił. Na szczęście wygrywamy, ale jeszcze 90 sekund i to może się zmienić. Więc zobaczymy. Ja tutaj próbuję kogoś może zaatakować. Nie wiem. Aktualnie przegrywamy, więc trochę słabo. Ale jakbyśmy przejęli flagi, to by było git. No dobra, odzyskaliśmy kontrolę. Może damy radę. W ogóle nie przypomniałem wcześniej, abyście zostawili lajka oraz suba z dzwonkiem na moim kanale. Będę za to bardzo wdzięczny. A teraz grajmy, bo niestety przegrywamy. Więc musimy to troszkę nadrobić. Przydałoby się. Dobra, a więc mamy szansę teraz.
Okej, na razie wygrywamy, więc bardzo świetnie. Niestety sam się wywaliłem, ale bardzo mnie to cieszy, że wygrywamy i obyśmy tak przetrzymali do końca rundy. Cholipka, jest remis. O, chyba przegramy. No cóż, to ewidentnie jest odcinek jak nie grać w Fall Guys. No cóż, zapraszam Was do kolejnej gry. Dobra, a więc zobaczymy, jaka będzie kolejna gra. A jest to Paint Splash. Bardzo fajna gierka, lubię ją. Oby mi się udało dostać. Cholipka. No cóż. Trochę słabo, że na tym się wywaliliśmy. Ale po prostu popełniłem jeden błąd i przez to się wywaliłem. Ale raczej się dostanę, lecz nie jest to pewne na 100%. A więc tak, jestem ja, bez dalszego przedłużania zapraszam do kolejnej gierki. Okej, a kolejna gra to Block Dash. I sorry, że będzie w tym filmie bardzo dużo cięć, ale niestety w tej grze są bardzo krótkie gry, a więc inaczej być nie mogło. Okej, na razie jest dobrze. Miejmy nadzieję, że nie spadniemy. Okej, na razie jest gites. Nie! Kurka wodna. No, to nie za dobre. A więc zapraszam do kolejnej gry. Dobra, a więc gierka to Humble Stumble. Lecimy tu. To jest mapka z takimi trampolinkami. I tutaj są takie bloki, które trzeba umijać i tu polecam na logikę tak pomyśleć trochę. Więc no. Tutaj na przykład by mi się nie opłacało wtedy skoczyć, bo by mnie raczej uderzyło.
No i tutaj na przykład jest wygrana. Może tutaj nie będę skipował, tylko poczekamy i poglądamy innych ludzi. Jak na razie oglądamy jakiegoś kurczaka, który nie radzi sobie za dobrze. Lecz coś tam próbuje, może mu się jeszcze uda. Kto wie. No i rzeczywiście, dał radę. Teraz czekamy na kolejną gierkę i myślę, żeby film nie był jakoś bardzo, bardzo długi. Myślę, że po tych rundach możemy go skończyć. Więc na razie to będzie na tyle, ale jeszcze półfinał i finał, jeśli się do nich dostanę. A więc teraz mamy Spin Go Round. No i co? Zaczynamy! To mi wyszło trochę na plus, ale trochę też nie. Jak wiecie, nie mam za dużo subów na kanale, więc bardzo bym was prosił o zostawienie subika z dzwoneczkiem oraz lajka pod filmem. Z góry dzięki. Będę bardzo zadowolony i miło mi będzie. A teraz ja dostaję się do finału i bez dalszego przedłużania zeskipuję wam finał. No dobra, a więc finałem będzie Cannon Climb. Zobaczymy, czy mi wyjdzie. Raczej nie, ale co? Trzeba spróbować. Jakby mnie ta kula nie trafiła, byłoby wręcz pięknie, a na razie trochę nie za ładnie. Lecz może jeszcze coś wyjdzie. Lecz z tego, co widzę, tam chłop jest bardzo blisko mety i niestety już wygrywa. No cóż, miło było, ale się skończyło. Ja też wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!